Jesteśmy dwie mącicielki, to znaczy dwie kornerki.
Dziś pokażemy Wam, jak zmniejszyć napięcie powierzchniowe wody.
Tak, do wody wsypujemy pieprz zmielony.
Mamy Ludwika.
A tu mamy Lucka. Po zmieszaniu wychodzi nam Ludwik van Lucek! I teraz tak. Tu mamy pieprz z wodą i po dodaniu ustanie nam się
Takie coś.
coś. Nawet tu można wszędzie, więcej nawet. Tutaj mamy miskę z mlekiem. Tak, tu mamy barwnik spożywczy do jajek. Wsypujemy. Jeszcze drugi ja tu mam. Będziemy to wszystkie podsypujemy. Tu już ładne korole nam się robią. I ostatni barwnik. I teraz tak. Znowu ma tutaj płyn największą rolę, wykałaczkę. Zanurzamy i teraz o, powstaje nam tu. Możemy. No, już takie coś nam wyszło. Możemy gdzieś tu poukładać. I wtedy powstają nam inne zupełnie kolory. Nawet możemy cały wsypać, to idzie nam coś takiego. Różnokolorowy. Jeszcze możemy trochę wybijać. Czarodziejski płyn Ludwik van Lucek zmniejszy napięcie powierzchniowe wody.
Dzięki niemu cząsteczki wody mogą się łatwiej przesuwać.
Począwszy od miejsca, które zostały dodane. Przesuwają też barwniki, które tworzą różne wzory. Głosujcie na nas! Hejka!